Widzowie, z tej strony Norbert. Dzisiaj nagrywam Stumble Guys z moimi kolegami.
Zwin.
Dzisiaj będziemy robić pojedynek mistrzów. Jakby będziemy po prostu grać. Nie? Widzowie, no dobra, dajcie lajka, suba, dzwoneczek, wbijajcie na kanał Bumicek i Smoczu 2115.
Oho. Podajcie na kanał. Czyli inaczej Kremowy K2137 na profilu ma Cristiano Ronaldo robiący.
No właśnie, więc wbijajcie na jego kanał, wbijajcie na Smoczu 2115
Poznajcie hakera Capybara 010.
01.
Oczywiście dajcie nam suba, łapkę.
No i miłego oglądania.
Tak mi mój kolega zrobił.
Mojemu koledze po prostu trochę odbija,
Mojemu drugiemu też odbija, ale ciutko.
ale jest okej, widzowie, więc nie
O, takie rzeczy.
zwracajcie uwagi na rzeczy, które nie powinny być dozwolone na tym odcinku, ale
Nie możemy powiedzieć... Ej, mamy challenge, nie możemy powiedzieć bimbały.
dobrze, no. Mamy challenge, macie challenge.
Antek to zrobił fajne.
Nie ma za co, Antek.
Ale Antek poleciał jak jeden bębak. Bębak powiedziałem.
Ale najlepsze super punche robię, widzowie. Jeśli chodzi w mojej grupie, najlepsi bananiarze.
Ty nie jesteś w najlepszych bananiarzach.
No, Abra jest w moim teamie najlepsi bananiarze.
NB.
No. Wpisujcie w nikach NB i swoje niki, będziecie wtedy w teamie najlepsi bananiarze. Ja na razie nie mam, bo sobie zapomniałem ustawić, ale...
Nie, na razie nie mam.
Bo też se zapomniał ustawić.
Ja sobie zmieniłem na smoku.
Więc no spokojnie.
Antek odpadł.
Antek odpadnie.
U niego to normalnie.
Nie, to nie jest zawsze normalne. No to jest bardzo dziwne zjawisko optyczne.
Gdy w szkolnej toalecie jest papier i mydło.
No, dobra. Co? O, muszę robić... Aha. Widzowie, udało się.
Klanoty, klanoty, maroty od Mariony.
Nie można takie rzeczy, wiecie. Takie różne, nie możemy powiedzieć.
Klaknoty. Pięknoty. <laughs> Pięknoty, klaknoty, klejnoty.
Dobra, dobra, widzowie.
<laughs> I zamieniam się w mojego Łukasza. <laughs>
Tak mu psycha siada?
Klejnoty, bimboty. On właśnie tak się zachowuje, no scam. No scam. Ej, przez chwilę widziałem swoją twarz.
No jaki lak. Widzieliście to, widzowie, jakby nie podskoczyłem w ogóle.
Nie podskoczyłem, no.
Nie podskoczyłem, bo piątkę użyłem, ale nie podskoczyłem, widzowie.
No, nie podskoczyłeś, właśnie widziałem. Właśnie się zdziwiłem. O, my klejnoty, klejnoty, noty.
Ja dołączam do mojego kolegi. Mam nadzieję, że mój kolega też dołączy.
On tak stoi.
I powiedz, żeby dodali mnie do znajomych.
I dodajcie go do znajomych.
I
Bumiczek.
Dodajcie go do znajomych.
mnie, i mnie.
Bumiczek.
I mnie, i mnie.
Klejnoty!
Dobra, przestań już, Janek, bo naprawdę...
Klano.
I chciałem jeszcze powiedzieć, że mój kolega dołączył z grupy.
No, więc jest okej. Mega.
Kiedy?
Przed chwilą.
Nie, wczoraj, wiesz?
A który dzisiaj jest?
Dzisiaj...
13, bo jutro są walentynki. I ja dzisiaj do Biedronki idę.
O kurde, wczoraj były finałowe FNCS-y pary.
Mordo, ja dzisiaj
Ja rozgrałem FNCS-y.
idę do tego, ja idę dzisiaj do Biedronki po jakąś tą bombonierkę z serduszkiem dla Natalki.
Ja nie, ja mi się nawet w ogóle nic nie chcę robić, ja czekam,
<gasps> Dobra.
No to idź z pierwszej klasy.
aż ktoś mi da.
O, widzisz? Widzisz nasz kapibar. Patrz, kapibara jest.
No, kapibara, ja go za chwilę wklaszuję.
No? Nin Sheriff 77, polecam. Widzowie, jak dacie suba, to go spanczuję i poleci. Zobaczymy, czy daliście.
Ej, najgorsze, że on ma chyba piątkę.
Dziękuję, widzowie, że daliście. Niestety to nie był super... Nie udało się. No chyba widzowie jednak nie...
Zabijemy go super punchami,
Chyba jednak widzowie nie daliście tego suba.
a jak dacie suba i łapkę, to go rozwalimy.
To go rozwalimy, widzowie, właśnie.
Na 4 kawałki.
4 kawałki, normalnie jak tort. Tylko nie jak pizza. No nie, dlaczego nie dajecie tych subów? Dajcie, a może lajka jeszcze dajcie, to może teraz. O, dziękuję widzowie, no i dobrze, zrobiliście. Nie był super punch, ale była piąska mocna była.
Jezus Maria, klacza zrobiłem.
Norbert to ja. Norbert to ja.
No o tym wiem akurat. Nie jestem takim, nie jestem zwykłym bobotem.
Ja mu za chwilę skoczę. Spoko, Norbert, bo mi pomyliło mi się z nikami. Bo wy macie prawie identyczne niki. Tylko że ty masz bez niej. I mi się...
Ło, dziękuję widzowie! Daliście suba nareszcie! No i to mi się podoba, widzowie. Tak, tak trzymajcie.
Na tym się nie spychamy, dobra?
Przepraszam widzowie, że są takie krótkie odcinki, bo ja... Aha, jak nie jestem. Przepraszam widzowie, że są takie krótkie odcinki, ale
Patrz, Antek, twój kolega żyje.
po prostu nie mam zweryfikowanego konta, że mogę takie długie odcinki nagrywać, więc przepraszam widzowie.
A, żeś typie zrobił.
Ale to się kiedyś zmieni, widzowie. Będziemy czekać, aż nam się ten... Aż się skończy gierka.
Nara, Enio. Tam, teraz.
Obejrzyjcie sobie tamten odcinek, który nagrałem, bo był mega mocny.
No.
Mega mocni.
Dali suba, bo Janek mu dał super puncha.
Mega mocny.
Tak. No właśnie. I mi też daliście, widzowie, bo...
Twój kolega Antek próbuje mi założyć super puncha.
Mi też daliście suba z tego, co widać, bo ja też zrobiłem super puncha. Mocnego takiego.
Ale...
Więc dziękuję bardzo, widzowie.
O ty! Ciu.
Ściu, dobrze. Liściu, o, liściu.
Wiesz, że na dole sobie mogłeś rozwalić, ale nieważne. Ja oglądam Smoczu. Smocza sobie teraz oglądam. O, dawaj robisz.
Oj, wygrana. Co? Aha! Antek odpadł, no zarąbiście. Ale by chciał. Pan.
Upadłeś?
Qualified.
No i zarąbiście.
Qualified, no.
Przepraszam, ale reklama ma mój kolega.
Pan Lewandowski. Lewandowski.
Ja już tworzę,
Lewandowski.
Lewandowski.
oczywiście tworzymy grupę.
No, mój kolega tworzy grupę.
O, dobra.
Bumiczek.
Do Mumićka sobie dołączamy.
Bumiczek.
Bumiciek.
Bumiczek, bumbiczek.
Bumiciek.
Dobra, smoczu. Może jeszcze ten mniejszy.
Dzban dołączy.
Dobra.
Nie, niech nie dołącza ten dzwon, bo naprawdę.
Albo dołączył.
Nie, wolę, żeby nie. Kiedyś
Pamiętasz, kiedy mieliśmy? Pamiętasz, Norbert?
No, pamiętam te.
O Jezus.
Ja pamiętam Gunara.
Ja patrz.
Pamiętam Gunara, widzowie. Widzowie, jak będzie pod tym filmikiem 3000 wyświetleń, maksymalnie, widzowie, to nagram na Fortnite'cie, to nagram Fortnite'a na mój kanał. Więc opłaca wam się bardzo.
No widzisz, i widzisz, typ dołączy. I ten, znów ten ziomek dołączy.
No i ej, widzowie, jeden sub, jeden super punch.
Jak dacie takich subów 2000.
To będzie 2000 super punchów na jednym odcinku.
No i dodałem, ale lag.
Odpadłeś, Janek?
No. Ja oglądam Norberta, no, dawaj.
Współczuję ci mega.
A jakbyście chcieli dane o Antku, to Antek Rylski, trzecia klasa, 10 lat.
Ej, jak chcecie ze mną chodzić do szkoły, widzowie.
To się zapiszcie do trzynastki.
Do 17.
Do siedemnastki znaczy.
Do 17. Jak chcecie ze mną chodzić do szkoły.
Ja gram w Dorsy. O Jezus, ja wiem. Patrzcie, w co gram. To Button Challenge.
O, typ odpadł.
No to robimy rekordzik z Bumiczkiem. Ale oczywiście nie może być bez super punchów.
No, dobra. To jestem ja na karate. Łaj!
Łaj! A to ja na boxing. A to ja na kickboxingu.
Nawet kickboxing. Ty chodziłeś gdzie... Ja nienawidzę, jak ty masz ten, jak ty chodzisz w ogóle na kickboxing
Tak,
No i odpadłem.
czy coś.
no. No i takim pięknym akcentem, widzowie. Lecz poczekajcie.
No, jeszcze jedna gierka będzie.
Jak?
Jeszcze jedna gierka, widzowie.
Antek, twórz kod. Jak chcecie ID naszego kolegi, to Antek Rylski, 10 lat, chodzi do... Nie, Antek Grzegorz Biedak, chodzi do ósmej klasy, ma 12, ma o 14, nie.
Trzeciej klasy. Oczywiście to jest myślone, widzowie. To jest myślone, widzowie.
Ale to zielonego gnoja ma, gnom, ej, patrzcie, co ja
A, no to okej.
Nie, ty Janek nie grasz? Dobra.
Dobra, dawaj.
gram. Patrzcie, ja gram 100 batonów challenge. <laughs>
To jest niezła gierka.
No. Go, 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 go.
Dzień dobry. Przepraszam, widzowie, moja mama weszła.
What is this wonder beat?
Za niedługo będzie taki odcinek, co
Oh yeah. Ej, ty masz dalej koronkę!
będziemy robić w Roblox.
Nie, nie, nie.
Przepraszam, bo mama wchodzi do mnie do pokoju. Znów ten typ dołączył, Janek. Ty grasz?
Mhm.
Dobra, widzowie, gramy z jakimś nim szeryf ponownie.
A mogę spiąstkować tego szeryfa 77?
Chyba ci się nie uda, ale zobaczysz. Dobra, ja mu próbuję dać. No i dziękuję, widzowie, zdaliście suba. A ja mu dałem super puncha, dziękuję bardzo. Widzieliście to, widzowie, musicie to...
A co dlaczego ja Boniczkowi nie dałem?
Wytnę to odcinka i dam jako short, widzowie.
Nawet tego nie zdołasz zrobić.
Dam radę.
Jak taka zadyma? No kurde, no idealnie by wlazło. Z buta. Co? O! Co? Ja też dałem puncha. Bo miałem...
Ale mi nie dałeś.
Ale ja Antkowi dałem.
To nie wiem, czy to samo.
Było widać. Antek, co ty chciałeś zrobić? Super puncha komuś?
Oj, chyba...
Antek, co ty?
Nie, on nie od...
Nie.
Nie od...
Pyk, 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 pyk. I dedam. No ale przemyślałem swoje obliczenia.
Widzowie.
Nasz kolega jest debilem. Spokojnie, on też ma problemy.
Dziękuję, widzowie, do kolei.
Aha, no to.
Mu nie fartło trochę, bo miał laga prawdopodobnie. Mój kolega się uratował nóżką, no to jest...
Ale mój to osi, ale mi, ale to o.
Musicie wbić na niego kanał, bo naprawdę on jest...
Staram się dla widzów.
Dziękuję, widzowie, bo przegoniliśmy właśnie Smoczu 2115, widzowie.
Ale powiedz mi, co ci to daje.
To mi to daje, że
I to ci właśnie nic nie daje. To są po prostu subskrypcje.
ja się rozbijam może. A chciałeś być popularna, ja coś tam. Dobra, nieważne, widzowie, nie było tematu. Nie zareagowało. I ja weszłem na to, a bez buta byłem. A buta zapomniałem, że miałem.
I ty nawet buta nie nosisz, człowieku. Ty buty w kieszeni nosisz. Oho, najgorzej babcia do mnie dzwoni. O Jezus Maria, za chwilę. Ej, to pewnie tylko po zupę, ale pewnie zjem i wrócę.
No możliwe. A ja będę shorta publikował, widzowie.
No.
Dobra, widzowie, bo mi kolega chciał plan na tego. Wy może możliwe, że już słyszeliście to, widzowie, ale...
Uuu.
Uuu, nie muszę do domu iść.
To koniec.
No i widzowie, trzymajcie się, dajcie lajka, suba, dzwoneczek. No i życzę wam
Ej, patrzcie, w co się zmieniłem.
miłego dnia, widzowie. Do zobaczenia.